Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie drugie. Wyznacz dziedzinę funkcji. No i mamy podanych sześć funkcji opisanych za pomocą wzoru. W podpunkcie A nasza funkcja ma postać f od x równa się x plus jeden dzielone przez dwa. No i o czym musimy pamiętać przy wyznaczaniu dziedziny? Że nie możemy dzielić przez zero, czyli w mianowniku nie może wystąpić zero, ani nie możemy wyciągać pierwiastków parzystego stopnia z liczb ujemnych, tak? No w naszym przypadku mamy mianownik, ale w mianowniku nie występuje zmienna x, zatem dziedzina funkcji to liczby rzeczywiste. Podpunkt B, f od x ma postać x minus dwa w liczniku dzielone przez x plus jeden. No i teraz musimy zapewnić, żeby mianownik nie był zerem, czyli x plus jeden musi być różne od zera. No i rozwiązujemy, czyli jedynkę przerzucamy na prawą stronę, stąd x jest różny od minus jedynki, zatem dziedzina funkcji to liczby rzeczywiste bez liczby minus jeden. Podpunkt C, f od x ma postać x kwadrat dzielone przez x, dodać trzy dzielone przez x minus siedem. No to tu widzimy, że mamy dwa mianowniki. W pierwszym ułamku w mianowniku mamy x, czyli x musi być różne od zera, a w drugim mianowniku mamy x minus siedem, czyli zapisujemy x minus siedem różne od zera, przerzucamy minus siódemkę, stąd x jest różne od siedmiu. No i zapisujemy naszą dziedzinę, czyli dziedzina to liczby rzeczywiste bez zera i siódemki. Podpunkt D, f od x ma postać trzy plus x dzielone przez x kwadrat plus jeden. No w mianowniku nie może wystąpić zero, zatem zapisujemy x kwadrat plus jeden jest różne od zera, przerzucam jedynkę na drugą stronę, zatem x kwadrat jest różne od minus jedynki. No i teraz popatrzmy sobie. Żadna liczba podniesiona do potęgi drugiej nie da liczby ujemnej, czyli tutaj nie mamy wykluczonej żadnej liczby, zatem dziedzina funkcji to liczby rzeczywiste. Podpunkt E, f od x dana jest wzorem pięć x dzielone przez x plus dwa w pierwszym nawiasie razy x minus cztery w drugim nawiasie. No więc mianownik nie może być zerem, czyli yy, x plus dwa musi być różne od zera, stąd x jest różne od minus dwójki i x minus cztery musi być różne od zera, czyli x musi być różny od czterech. Zatem dziedzina funkcji to liczby rzeczywiste, oprócz liczb zero i, yy, przepraszam, minus dwa i cztery. Podpunkt F, f od x równa się cztery dzielone przez x plus dziewięć, dodać w drugim ułamku dziesięć dzielone przez x kwadrat minus trzy. Czyli zapisujemy pierwszy mianownik x plus dziewięć musi być różny od zera, to z tego wynika, że x jest różny od minus dziewięciu.
I drugi mianownik x kwadrat minus trzy różny od zera, zatem x kwadrat musi być różny od trzech. Czyli x nie może być pierwiastek z trzech lub x nie może być minus pierwiastek z trzech, bo te dwie liczby podniesione do kwadratu dałyby nam trzy. Zatem wyrzucamy z dziedziny trzy liczby tym razem. Minus dziewięć, pier-, pierwiastek z trzech i minus pierwiastek z trzech. Zatem dziedzina funkcji to liczby rzeczywiste bez minus dziewięciu, minus pierwiastka z trzech i pierwiastka z trzech. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.